Mam tyle życia, co nic. Noż kurwa. Do pojazdu.
Ej, ktoś tu dalej tupta.
O, ktoś tu jest.
No ktoś tu jest, no. Ktoś, o. Ciu, hopie.
Tylko nie wiem gdzie.
Ja zaś nie mogę grać, nie? Ja już cedzę sam z siebie, nie? Co ja tu w ogóle, jak ja chodzę. Ja pierdolę, co to było? Nacisnąłem guzik i byłem tam przy drzwiach. To było widać, czy nie było widać, kurde, żeby byłem z powrotem do tyłu.
O.
To co jest, kurwa, bez sensu.
Dobra, już wszystko?
Wszystko przejebałem i chuja z tego jest, kurwa. <laughs> Jeb! A widziałeś, jak wszedłem przez drzwi i wyszedłem? Dobra, ja to ten...
No.
No co jest z tym, bo mnie to za chwilę rozdupi. A Boże, moda jak wyłączy to swoje jakieś gry gdzieś.
Gościa widzę, gościa widzę.
Jest coś takiego możliwego, żeby, kurde, zostało na tym. O, łazi ktoś po lewej. Tu po lewej mojej.
Po lewej i z przodu też.
Dobra. Raz. Dwa. Dostał z granata, zginie, zginie! No i chuj, ale ja też zginąłem. A też nagrałem. No nie mogę zaś drzwi otworzyć, no chłopie, no. O, ciul. Po 8 sekundach, kurwa, drzwi się otwarły. Pa.